Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyniłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak zapewne wiecie i pamiętacie, namnożyło się trochę komentarzy do prawa. Prawo, czyli esencja, którą żyli Żydzi, Pięcioksiąg Mojżesza, pięć pierwszych ksiąg Starego Testamentu, to była esencja, to był rdzeń. A potem, jak to bywa, jak człowiek kombinuje, jak próbuje po swojemu, to zaczyna tworzyć dodatkowe prawa, dodatkowe przypisy, bardzo szczegółowe, bardzo drobiazgowe, dlatego że właśnie jak nie ma w jego sercu wolności, jak nie żyje miłością, nie potrafi dobrze wybierać, kierując się sercem i duchem, którego ma, to musi mieć wszystko zapisane. No i tak się mnoży. I jak pamiętacie, Żydzi sobie pomnożyli, już nie mówię o tych 613 dodatkowych przypisach, które mieli, tylko pewnie pamiętacie, że był komentarz do Pięcioksięgu, że był ustny komentarz do Pięcioksięgu, a później był komentarz do ustnego komentarza do Pięcioksięgu. Także narobili sobie tego bardzo wiele i uprzykrzyli sobie życie jak się tylko da. I z perspektywy czasu możemy na to patrzeć i się uśmiechać, no właśnie, co zrobili i co wymyślali. Tymczasem jak ja tak patrzę na Kościół, jasne, że mamy Pismo Święte, które jest dla nas głównym źródłem objawienia i właściwie Ewangelia powinna być dla nas tym, czym dla Żydów była Tora, czym dla nich było prawo. Główną księgą, z której czerpiemy inspirację do wszystkiego, co robimy i nic więcej jest nam niepotrzebne. Tak?
No tak. A co mamy? Katechizm Kościoła Katolickiego, Kodeks Prawa Kanonicznego, masę orzeczeń każdego soboru, jaki kiedykolwiek był. To są czasami grube tomiszcze. Papież co jakiś czas, co rusz pisze encykliki, adhortacje i różne inne dodatki. Biskupi piszą swoje lokalne zasady, listy. Inspektorzy naszych prowincji też mamy swoje dyrektoria, konstytucje i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wszystko w dobrej wierze. To ma służyć, to ma nam pomagać. My się mamy dzięki temu bardziej rozwijać i kochać. No właśnie, a pytanie, czy to faktycznie pomaga, czy to bardziej nie miesza, czy ta litera, o której wspomina dzisiaj święty Paweł, nie zaczyna zabijać w nas ducha, ducha wolności. To znaczy, gdybym miał tylko to, co jest esencją, to, co jest rdzeniem, to bym nie potrzebował tych wszystkich dodatków. Gdybyśmy się kierowali Ewangelią, czystą Ewangelią, to nic więcej nie byłoby potrzebne. I kiedy dzisiaj Jezus mówi, że nie przyszedł tak na dobrą sprawę wcale tego znosić, ale wypełnić, nie zdążyłem sprawdzić, przyznam szczerze, sobie greckiego słówka, jakie tutaj jest to słowo wypełnić, ale tak z polskiego patrząc, jak słyszę wypełnić, to mi się kojarzą dwie rzeczywistości. To znaczy, ja mogę wypełnić jakąś misję i jakieś zadanie i można powiedzieć, że Jezus też powiedział, przyszedłem wypełnić prawo, to znaczy od A do Z zrobić to, co tam było napisane, pokazać na sobie, że da się to zrobić. I pewnie byłaby to prawda. Ale wypełnić też można chociażby szklankę, nie wiem, Coca-Colą, tak? I bardziej bym się skłaniał ku temu, że Jezus przychodzi wypełniać to prawo proroków, wszystkie zasady i wszystko, co jest, sobą, swoją osobą, czyli de facto wypełniać to wszystko miłością. Bo jeśli wleję w to wszystko miłość, wleję w to wszystko ducha, to się wszystko staje bardzo proste, bo wtedy nie potrzebujemy miliona instrukcji, tylko postępujemy według ducha, można powiedzieć instynktownie, ale to będzie zdrowe działanie instynktowe. Pamiętacie może swego czasu młodzi ludzie w Stanach mieli takie bransoletki z napisem WWJD, What would Jesus do? Co by zrobił Jezus? Zakładam, że nie znali doskonale Pisma Świętego, wszystkich zasad i prawa. Zakładam, że nie znali na pamięć katechizmu Kościoła katolickiego ani kodeksu prawa kanonicznego, ale jak spojrzeli sobie na tą bransoletkę, I wystarczyło, że znali Ewangelię. Wystarczyło, że wiedzieli, jak Jezus traktował ludzi, jak z nimi rozmawiał, jak rozmawiał z przyjaciółmi, ale i z wrogami, jak rozmawiał z tymi, którzy chcieli się zmienić pomimo swojej słabości i grzechu, i jak rozmawiał z tymi, którzy byli cynikami, cwaniakami, naciągaczami, że dla nich też miał język pełen miłości, ale to był język ostry, żeby im dać do zrozumienia, żeby się nawrócili. To wystarczyło komuś młodemu spojrzeć na taką bransoletkę i serce podpowiadało mu, co robić. Jeśli żył wiarą, jeśli taka osoba żyła w duchu, to wiedziała, jak postępować, tak jak Jezus. No właśnie, jakby Jezus zrobił, co by Jezus zrobił, gdyby wszedł w moje buty, w moją rzeczywistość? Czy też by szukał bocznych furtek, rozwiązań, kombinował, oszukiwał dla dobra jakiejś sprawy, albo kłamał, no bo żeby inni tam się nie domyślili i żeby było generalnie lepiej. Jest bardzo często argument, który słyszę w konfesjonale: wie ksiądz, kłamałem czy kłamałam, ale dla dobra wszystkich. Nie pamiętam, gdzie jest napisane w jakimkolwiek dokumencie Kościoła, a już na pewno w Ewangelii, że cel uświęca środki, czyli dążąc do dobra możemy czynić zło. Zapewniam, nie ma takiej zasady. Więc ta zasada miłości, która ma być na każdym kroku, ma być celem, ale jednocześnie ma być drogą, jeśli w taki sposób byśmy żyli, to nie potrzeba nam nic więcej. I to jest naprawdę piękna i prosta zasada, kiedy Jezus mówi, że nie przyszedł znieść, nie przyszedł tego wszystkiego rozwalić, bo to był jakiś etap, który był drogą Żydów do Boga. Tak trzeba było ich wychowywać, tak mieli, tak potrzebowali mieć, ale mieli dorastać do czegoś więcej. I kiedy przyszedł Jezus, to przyszło to więcej, coś więcej. Pamiętamy, że tu jest ktoś więcej niż Salomon, i większy niż Jonasz i większy niż w ogóle wszyscy prorocy razem wzięci. To jest to więcej, to jest główna zasada, według której powinniśmy działać. Dobrze o tym wiedzieć, pamiętać i sobie myśleć w kontekście tego, że kończy się jakiś rok formacyjny, że coś jest za nami, ale też, że coś jest przed nami, że przed nami są wybory tych, którzy będą na przyszłość i będą mieli decydować o ważnych sprawach dla wspólnoty. Niech tym kryterium będzie zawsze miłość. Niech tym kryterium będzie miłość człowieka i Boga, a nie jakieś takie ogólno rozumiane dobro, bo czasami sobie, nie mówię, że tak było do tej pory, absolutnie, ale czasami jak patrzę na Kościół i działania niektórych osób i słyszę to hasło dobro, To wiem, że pod tym się kryje interes własny. Bo gdyby w to miejsce weszło słowo miłość, a wiemy, że miłość niejednokrotnie wymaga, że jest trudna, że miłość nieraz boli, że miłość przechodzi przez krzyż i wtedy jest naprawdę czymś wymagającym, ale zawsze oczyszczającym i zawsze prowadzącym do zbawienia. Gdyby tak było, to pewnie by w Kościele było dużo lepiej i łatwiej i w naszym życiu osobistym też. Mówię też o tym wszystkim, bo my jako kapłani czy jako Kościół, ten brzydko mówiąc hierarchiczny, też mamy często różne przepisy i zasady. I te zasady się też zmieniały na całe szczęście z biegiem lat, z takich sztywno-formalnych do takich, że moglibyście mnie spotkać gdzieś tutaj w krótkich spodenkach i za to by mnie Kościół nie wyrzucił, a kiedyś mogło być różnie. A mówię o tym, bo nie tak dawno temu przy jednym spotkaniu z uczniem, z absolwentem mojej szkoły powiedział, proszę księdza, nie pamiętam, czy wam to mówiłem, ale to tak bardzo żywe we mnie jest w kontekście tego słowa. Proszę księdza, rozmawiałem kiedyś ze znajomym księdzem i powiedział do mnie, słuchaj, jak chcesz do mnie przychodzić na rozmowę, i to taką publiczną, to zakrywaj twoje tatuaże i wyciągaj kolczyki, bo moja godność kapłańska mi nie pozwala spotkać się z tobą na oczach wszystkich innych. Myślę sobie, kto, kiedy i gdzie stworzył taki przepis albo jakąś taką zasadę, że są w ogóle jacyśkolwiek ludzie, z którymi ksiądz się nie może spotkać. Że istnieje jakakolwiek kategoria człowieka czy grupa ludzi, która sprawia, że godność kapłańska nie pozwala mi z tym człowiekiem być. Bo jak sobie przypomnę Jezusa, to też tak było i też na Niego patrzyli krzywo i mówili przyjaciel grzeszników, żarłok i pijak. I wtedy w nim pracowała naczelna zasada miłości. I dla tej miłości oddał życie, i dla tej miłości, czy przez tą miłość zbawił świat i wyzwolił wszystkich, zarówno tych w tatuażach, w kolczykach, czy z irokezem, z długimi włosami i łysych, jak i tych, którzy byli zatwardziałymi faryzeuszami, cynikami i takimi osobami, które widziały literę prawa, która zabija, a nie widziały ducha, który daje miłość. Życzę nam tego na przyszłość, a właściwie na wieki, by miłość była naczelną zasadą, a nie prawo. Amen.